Cześć, witajcie, ja jestem oczywiście Bad Dad, a to jest kolejny odcinek na temat Wallpaper Engine. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się efektami animowania. Zanim zaczniemy oczywiście, przypominam, że jesteście w stanie zasubskrybować mój kanał i zostać ze mną na dłużej. Jak widzicie, już w końcu przekroczyłem próg tego pierwszego tysiąca, ale na tym nie chcę się zatrzymywać, chcę rosnąć, zwiększać swoją potęgę, więc zachęcam do subskrypcji. Dobra, ale przejdźmy do samego filmu. Jak przyjdziecie do Wallpaper Engine, żeby rozpocząć animowanie naszej graficzki, klikacie Edytor Tapet i jak otworzy wam się edytor tapet, to będziecie mieli jeszcze jedno okienko, na którym na-, będzie napisane utwórz lub utwórz nowy projekt lub wczytaj z szablonu, coś takiego. Jak klikacie utwórz nowy projekt, jesteście w stanie wybrać zdjęcie, które będzie waszym tłem i które będziecie w stanie animować i nakładać różne efekty na nie. Jak widzicie, tutaj otworzyłem już pierwsze lepsze zdjęcie, które miałem na komputerze i przejdziemy zaraz do zakładki efektów. Klikamy dodaj. Dzisiaj będę poruszał tylko te efekty ANIMUJ. Jak widzicie, tutaj jest dużo więcej efektów. Podzielę to na parę odcinków, ponieważ wszystkie efekty razem to dosyć trudno by było. Ale dobra, zacznijmy od pierwszego efektu, czyli kołysanie się liści. No, jak sama nazwa mówi, to efekt ruchu liści, tak? Jak wybierzecie efekt, otworzy wam się, zmienią się wam panelki po prawej stronie i jak widzicie, efekt zostanie zastosowany na cały obrazek. No i wiadomo, my tego nie chcemy. Więc tutaj, jak widzicie, maska nieprzezroczystości, klikacie farba. Powinno być paint po angielsku, ale jest farba. I jak widzicie, efekt zniknął. Klikacie pokaż maskę i tutaj to będzie działać trochę jak na zasadzie Photoshopa, w sensie maski z Photoshopa, czyli białym kolorem zaznaczamy, co ma być pod efektem, czarnym, co nie powinno się ruszyć, tak? I tutaj macie suwak. dwieście pięćdziesiąt pięć to jest biały, zero to jest czarny. Macie tutaj rozmiar, nieprzezroczystość i twardość waszej, waszego pędzla. I przykładowo, jak widzicie, narysuję sobie coś tutaj białym, wyłączę maskę. Jak widzicie, tam gdzie narysowałem, tam tylko się porusza, tam jest nałożony ten efekt. Przejdziemy do następnego efektu, czyli ruch tęczówek. No, ruch tęczówek, jak sama nazwa mówi, to jest, no właśnie, ruch tęczówek. Czyli przykładowo, jak mamy tutaj głównego bohatera i chcemy mu na przykład zrobić, żeby jego oczy się poruszały, zaznaczamy na biało tylko oczy. Jak wyłączymy maskę, widzimy, on rusza oczyma.
No. Tutaj jesteście, wiadomo, suwaczkami z prawej strony sobie pobawić się efektem, na przykład jak często będzie ruszać tymi oczami, jak szybko i jak mocno na przykład. Po prostu to już musicie sami sobie spersonalizować. A tak to przejdźmy do następnego efektu, czyli impuls. No, impuls polega na tym, że po prostu jak widzicie, jak zastosowałem nam się ten, na cały obrazek, to podświeca jakąś część y, obrazka. Więc jeszcze raz maska, pokaż maskę, narysujmy na przykład, żeby jej włosy tutaj się świeciły. Tak jak wyłączymy maskę, widzimy tam, gdzie zaznaczyłem, tam się podświeca. Jesteśmy w stanie oczywiście wybrać kolor tego podświecenia, na przykład jesteśmy dać niebieski i będzie się podświecać na niebiesko. Odcień na dole to to jest tak właściwie to samo, tylko z drugiej strony będzie przechodziło z niebieskiego w czerwony, z niebieskiego w czerwony i tak w kółko. Przejdźmy do następnego efektu, czyli przewiń. No, sama nazwa mówi, to jest przesuwanie naszego obrazku. Dalej mamy następny efekt, to jest efekt potrząsania. Później oczywiście zaprezentuję Wam wszystkie efekty, gdzie je zastosowałem, w jakich sytuacjach można, jakie inne efekty można wyciągnąć z tego. Dobra. I jak już mamy efekt potrząsania, wybieramy tak samo rysowanie. I na przykład chcemy, żeby głowa tej, tego kota poruszała się. Więc wybieramy kierunek, lewo, prawo, góra, dół. Jak widzicie tam, tak jak narysowałem, tak właśnie te części obrazku się poruszają. Następny efekt to jest obróć, czyli praktycznie to samo, co było w poprzednim efekcie, czyli przesunięcie, tylko tutaj jest obracanie. Następnie jest przepływ wody. Zazwyczaj ten efekt się stosuje do na przykład wodospadów lub jak woda cieknie, w sensie spada właśnie z jakichś tych, no jak widzicie, tak po prostu wygląda. Następnym efektem są zmarszczki na wodzie, czyli taki efekt spokojnej wody, takiego jeziora, morza, coś takiego. I wiadomo, tak samo zaznaczacie farba, maska i zaznaczacie po prostu miejsca, gdzie ma być ta woda. Jak widzimy. Dobra, i ostatnim efektem, który posiadamy, to są fale na wodzie, czyli takie bardziej ruchome może od wiatru, powietrza, ale jak widzicie, suwaczkami można się pobawić, na przykład uzyskać efekt flagi.
Tak. Dobra, i w skrócie to tak właściwie wszystkie efekty. Teraz przejdziemy i pokażę wam, w jaki sposób ja zastosowałem je. Dobra. Tutaj macie jedną scenkę, którą stworzyłem. Jest to, jak widzicie, stały obrazek i dodałem parę efektów do niej. Dokładnie. Mamy tutaj efekt potrząsania, który jest zastosowany na huśtawkę. Jak widzicie, ona się porusza lewo, prawo. No, jest. Mamy efekt kołysania się liści, który wiadomo dałem na liście. Tutaj jak widzicie. No i oczywiście efekt zmarszczki na wodzie, który dałem tutaj na morze. Wszystko było zrobione praktycznie w taki sam sposób, czyli zaznaczyłem, zaznaczyłem maskę i tam, gdzie zaznaczyłem, to tam, się, tam ten efekt był nakładany. Dobra, przejdźmy do innej też sceny. No tutaj jak widzicie jest troszkę więcej efektów, ale w sumie wszystko działa na tej samej zasadzie, tak? Czyli przejdźmy tutaj na przykład do ruch tęczówki. Czyli maską zaznaczam to, co chce się poruszać, resztę, co nie, to jest na czarno, tak? No jak widzicie, wszystko się rusza. Tutaj jest takich ciekawostek właśnie, na przykład jak widzicie mam ruch włosów i tak naprawdę ruch włosów to jest efekt fale na wodzie. Tutaj jak otworzę, jak widzicie, to jest efekt, który zastosowałem na włosy i bawiąc się suwaczkami sobie do, zrobiłem taki właśnie efekt ruchu włosów. Co jeszcze tutaj mamy? Oczywiście impuls. Impuls to są te podświetlane elementy tutaj oraz jak widzicie miecz, zrobiłem mu taki kryształowy efekt, że troszeczkę jas-, ja-, jaskrawie się świeci. Tutaj dodałem też pod ręką, jak widzicie, taki mały efekcik czerwieni, że tam sobie odbije się, w sensie, że ten miecz się świeci i odbije się na dłoni. No i wiadomo, ruch tęczówki, żeby to oczko tutaj się poruszało lewo, prawo. No i tak właściwie to było tyle. Oczywiście wszystkie tapety, które będę przedstawiał tutaj, będą dostępne na moim warsztacie, link będzie w opisie. Będziecie w stanie sobie je zasubskrybować, dodać i ustawić na swój komputer. Dobra, a na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i pa pa.